Jerzy Piasny, zapraszam na komentarz walutowy. Razem ze mną jest pan Bartosz Boniecki, Alchemia Inwestowania. Witam.
Witam serdecznie.
Muszę pana zapytać o to, co wczoraj działo się w Stanach Zjednoczonych, no i o to, co będzie też dzisiaj ważne.
No cóż, zdecydowanie sesja wczorajsza była dobra dla USA. Wydaje mi się, że czekamy na dane dzisiaj z rynku amerykańskiego odnośnie PKB. O godzinie 14:30 przyjdą właśnie dane za czwarty kwartał. Ma to być 3,5% w skali roku, z 2,6% w trzecim kwartale. No jest to dość dobry odczyt, gdyby tak się oczywiście stało. Też o 10:00 czekamy na dane z rynku polskiego, również PKB. I również Szwajcaria nam pokaże swój KOF, czyli wskaźnik koniunkturalny.
Czyli to będą takie wydarzenia piątku, tak można powiedzieć.
Dzisiejsze.
Jak pan myśli, jaki to będzie miało wpływ na rynek walutowy?
No jeżeli dane będą pozytywne z rynku amerykańskiego oraz Szwajcarii, przełoży się to bezpośrednio na słabszą złotówkę, słabszą polską walutę. Już w tym momencie obserwujemy właśnie taki trend deprecjacji naszej rodzimej waluty, który myślę, że wynika również z wypowiedzi Rady Polityki Pieniężnej, a dokładnie pana Andrzeja Bratkowskiego, który powiedział się bardziej gołębio, również pani Hojnej-Duch.
Nowy rating Japonii. Jak pan to skomentuje?
No już w tym momencie właśnie Japonia ma rating równy Chinom, także myślę, że taki to symbol tego, że Chiny są już powoli liderem Azji gospodarczym, gdyż również w roku ubiegłym wydaje się, że przegoniły Japonię, jeżeli chodzi o PKB, wartość PKB łączną w miliardach, bilionach już w tym momencie dolarów. Japonia oczywiście ma stabilne perspektywy, natomiast jest to kolejny raz taki cios od strony rynku dłużnego, więc zobaczymy, jak to będzie dalej się toczyło.
Ale to też miało wpływ na złotego.
Oczywiście, ponieważ wywołało to spadek apetytu na ryzyko globalny, a więc inwestorzy odwrócili się od walut z koszyka Europy Środkowo-Wschodniej i złoty się osłabił również pod tym kątem.
Powiedzmy, czego dzisiaj możemy oczekiwać od złotego?
No dzisiaj przede wszystkim patrzymy na, jeśli chodzi o Polskę oczywiście, na PKB polskie o godzinie 10 rano. Wydaje mi się, że nie będzie ono złe, ma być na poziomie 4,2%, 4,6% w skali kwartalnej, no i 3,7% w skali rocznej.
No to jest pan optymistą, tak.
Znaczy ja tylko cytuję innych tak jakby komentarze. No zobaczymy oczywiście, jak to będzie. Jeżeli byłoby gorzej, to złoty może pokonywać kolejne poziomy deprecjacyjne, tak? 4 za euro, 3 za dolara, już w tym momencie płacimy 3 za franka.
Dziękuję bardzo za komentarz walutowy. Pan Bartosz Boniecki, Alchemia Inwestowania był dzisiaj naszym gościem.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Dziękuję.